Słuchasz podcastu Wejdź Poziom Wyżej z Izą Krejcą-Pawski, w którym w każdym odcinku analizuję konkretne case study z doświadczenia mojego lub uczestników moich szkoleń, aby zainspirować Cię do sięgania po więcej w sprzedaży, w biznesie, w pracy z zespołem i przywództwie. Podcast dedykuję szczególnie menadżerom, szefom i przedsiębiorcom oraz ich zespołom. Jeśli jednak po prostu sprzedajesz, nauczysz się myśleć tak, jak robią to najlepsi. Zainspiruję Cię do odważnego wchodzenia poziom wyżej, skokowego osiągania śmiałych celów i bycia liderem, za którym inni chcą podążać. Zapraszam Cię do wysłuchania odcinka. Zaczynamy. Iza Krejca-Pawski. Cześć! W tym odcinku podcastu mam dla Ciebie bardzo ważny case, jeśli zmagasz się z ewidentnym kryzysem morale w Twoim zespole sprzedażowym, który nie tylko przyzwyczaił się do tego, że nie robi wyników sprzedażowych już od jakiegoś czasu, ale ewidentnie sprawia wrażenie, jakby przechodził wypalenie zawodowe. To jest właśnie problem, z którym zgłosił się do mnie jeden z moich klientów, więc w tym odcinku podcastu opowiem Ci o tym, jak sobie radzić w tej sytuacji, co jest przyczyną oraz jakie działania były podejmowane przez klienta wcześniej, a zakończyły się porażką i tak naprawdę jeszcze spotęgowały problem, zanim się spotkaliśmy, aby zająć się sytuacją i ją rozwiązać. Zapraszam Cię do dzisiejszego odcinka. Mój klient Tomek był szefem zespołu sprzedażowego, który działał w branży doradczej. Jego zespół był takim zespołem już mocno, mocno stabilnym, dziesięcioosobowy zespół, taki, który zdecydowaną większość swojej działalności sprzedażowej był związany z, z, z przygotowywaniem ofert dla klientów i głównie z takim kontaktem mailowo-telefonicznym, ponieważ w branży doradczej spora część tych elementów takich związanych z, ele- z ofertowaniem, czyli z działaniami sprzedażowymi, to była przez ich firmę i przez zespół Tomka realizowana właśnie poprzez dzwonienie, mailowanie i ofertowanie klientów. I to, co się wydarzyło w międzyczasie, było po prostu niczym innym jak spowolnieniem w branży. Do tej pory zespół głównie zajmował się obsługą tych zapytań, czy tych takich kontaktów, czy leadów, które spływały do firmy przez cały czas jej funkcjonowania. Pomimo tego, że każdy z handlowców w tym zespole, czy właściwie doradca w tym zespole zaczynał od wykonywania zimnych telefonów i od umawiania, umawiania spotkań, a właściwie nawet bardziej od zimnych telefonów i takiego sprzedażowego pozyskiwania klientów, to było to dawno, dawno temu, a był to stabilny zespół taki, w którym ze względu na złożoność i taką dużą komplikację, czy jak, albo może nawet bardziej specjalizację w tej branży, to każda z tych osób w zespole pracowała i działała w zespole sprzedażowym już co najmniej trzy, cztery, a nawet i po siedem lat. W związku z czym był to zespół mocno doświadczony, który był bardzo skupiony właśnie na odpowiadaniu na zapytania od klientów, na przygotowywanie ofert. Natomiast ponieważ zaczął się w ich branży ewidentnie taki moment spowolnienia, to bardzo szybko się to odbiło na ilości tych zapytań i dynamice procesu sprzedażowego. Krótko mówiąc, lidy przestały spływać. Było ich zdecydowanie za mało, zapytania od klientów zaczęły się pojawiać dużo, dużo rzadziej, no i zaczęto obserwować znaczący spadek wyników sprzedażowych. Oczywiście w momencie, gdy zaobserwowano tą tendencję, a zespół ewidentnie powiedział, że oni nie mają czasu dzwonić, bo oczywiście pierwszym pomysłem było ok, no to sięgnijmy i znowu zacznijmy aktywnie pozyskiwać klientów, wyjdźmy do rynku, zacznijmy dzwonić, zacznijmy sprzedawać przez telefon, a może zacznijmy umawiać spotkania. Natomiast po stronie zespołu opór do pozyskiwania klientów od początku był duży, ponieważ argumentowali to faktem braku czasu, tego, że są za bardzo zajęci, że oni przecież są specjalistami i że może lepiej byłoby to, ten problem braku nowych zapytań rozwiązać jakoś inaczej, co też próbowano zrobić, zanim się spotkaliśmy. Ponieważ gdy analizowałam z Tomkiem sytuację, z czym się mierzą dokładnie tu i teraz, to okazało się, że firma podejmowała kilka prób naprawy sytuacji poprzez zlecanie pozyskiwania leadów, jak to się tak ładnie mówi, zewnętrznym firmom. Czyli po pierwsze testowano dwie agencje marketingowe, które miały za zadanie generować leady. Ponieważ to zakończyło się porażką, to następnie próbowano zlecić kampanię i zlecić dzwonienie do zewnętrznego call center, co również nie przyniosło efektu. Po prostu dlatego, że bardzo szybko się okazało, zarówno w przypadku agencji, jak i zewnętrznego call center, że w przypadku złożonych projektów i takich rozwiązań doradczych, gdzie konieczna jest merytoryczna wiedza i przygotowanie osoby, która rozmawia, i ponieważ po drugiej stronie jest klient, który jest takim klientem na, na poziomie dyrektora albo takiej osoby, menadżera, gdzie już jest to klient taki dojrzały, doświadczony, taki klient, który potrzebuje również merytorycznej rozmowy, to się okazywało, że te lidy, które były generowane, to nie tylko było ich za mało, ale były one również słabe albo były one po prostu nietrafione. W momencie, gdy korzystano z usługi zewnętrznego call center, to wykonywano bardzo dużo rozmów i one również nie kończyły się pozyskaniem wartościowych kontaktów dla klientów, bo te kontakty, które były przekazywane przez call center, były zazwyczaj po prostu niewłaściwie, niewłaściwie albo umówione, albo były w ogóle niewłaściwie sklasyfikowane i potem okazywało się, że zespół był tak naprawdę rozczarowany tym, no, że jak to tak jest, że oni dostają lidy, a ci klienci tak naprawdę nie są zainteresowani albo nie wiedzą, o co chodzi. No więc w związku z czym, ponieważ zespół dalej pojawiał się taki mocny opór przed sięgnięciem po telefon i wyjściem do klienta, to postanowiono rozwiązać tą, ten problem jeszcze w trzeci sposób, a mianowicie zatrudniając osobę do umawiania spotkań i do pozyskiwania klientów, pozyskiwania zapytań w firmie klienta. Oczywiście okazało się, że to również nie rozwiązało problemu, ponieważ znowu było to za mało, za mało pozyskanych, pozyskanych leadów do tego, żeby obsłużyć dziesięcioosobowy zespół i również zespół cały czas narzekał na to, że no, te kontakty, które są, to to nie jest taka gotowa szansa sprzedaży, tylko po prostu i tak to jest klient, z którym i tak trzeba rozmawiać i właściwie jakby niewiele to wspiera ten zespół w realizowaniu wyników sprzedażowych. Więc w momencie, w którym zaczęłam pracować z Tomkiem nad poprawą sytuacji, to zespół Tomka znalazł się w sytuacji, w której poziom wyniku zespołu sprzedażowego to było sześćdziesiąt procent. Czyli w momencie, gdy oni już zaczęli realizować plany sprzedażowe na poziomie sześćdziesięciu procent, no to nie tylko były to, była to już ciężka sytuacja dla firmy, bo to już trwało kilka miesięcy, ale również jeszcze zespół zaliczył ewidentny kryzys morale, ponieważ to, co przylało czarę goryczy Tomkowi, który się ze mną skontaktował, był ten moment, w którym zdał sobie sprawę, że jego ludzi to już nie rusza. Czyli zespół nie tylko nie robi tego wyniku, ale również przyzwyczaił się do faktu, że tak jest, a działania, które były podejmowane przez firmę wcześniej, zostały skomentowane, że no widocznie tak jest teraz ciężko na rynku i oni tym bardziej nie będą w stanie tego zmienić. Więc w momencie, gdy zabraliśmy się do pracy, to było właśnie tło, to była ta sytuacja, z którą potrzebowaliśmy się zmierzyć. No więc jak poradziliśmy sobie z tą sytuacją i co było tak naprawdę tym kluczowym elementem, którym należało się zająć? Pierwszą rzeczą, w której, o której zaczęłam pracę i pierwszą rzeczą, z którą tak naprawdę się zmierzyliśmy, było zrobienie solidnego przeglądu i takiej diagnozy aktualnej sytuacji. Natomiast nie chodziło tylko i wyłącznie o sam zespół, o to, i jaka jest historia tego zespołu, kim są osoby w tym zespole, i jakie są ich doświadczenia i jaki jest ich sposób funkcjonowania, ale przede wszystkim również brzmienie rozmów, które zespół wykonał, ponieważ zanim Tomek się ze mną skontaktował, zespół w końcu podjął próbę umawiania spotkań i podjął próbę wychodzenia do rynku, do klientów. Natomiast, ponieważ byli już generalnie zdemotywowani, to, to był taki gwóźdź do trumny, czyli zamiast okej, no dobrze, no to już nie mamy wyjścia, to już podzwonimy i zepniemy się, to był to właśnie ten moment dzwonienia zakończony porażką, był właśnie tym takim elementem już jakby dobijającym atmosferę w zespole. Więc mocno zrobiliśmy analizę Zanalizowałam wspólnie z Tomkiem to, jak są prowadzone rozmowy, jak aktualnie zespół wykorzystuje swoją niesamowitą wiedzę, bo zespół sprzedażowy Tomka, ze względu na to, że to już był taki naprawdę doświadczony zespół, był takim zespołem o bardzo wysokim poziomie wiedzy merytorycznej i takim naprawdę dużym, dużym doświadczeniu, jeżeli chodzi o znajomość wyzwań i branży, po prostu problemem był ten element aktywnego pozyskiwania klientów. Więc po takiej solidnej diagnozie tego, jak pracuje zespół, zrobiłam też solidną diagnozę tego, jak pracuje Tomek z tym zespołem, w momencie, gdy tak naprawdę zarządza zespołem, który dzwoni. Więc zespołem, któremu jest bliżej do wyzwań takiej specyfiki zespołu telefonicznej sprzedaży niż takiego typowego zespołu handlowego, nawet jeśli wartość ofert była wysoka. Więc w takim razie, analizując i działania zespołu, i działania Tomka jako lidera, bardzo szybko się okazało, co należy w tym zespole przepracować. I pierwszą rzeczą, którą zrobiliśmy, to było szkolenie dla Tomka, szkolenie, które nazywam Lider Call Center. Dlaczego? Ponieważ w momencie, gdy twój zespół albo ty pozyskujesz klientów telefonicznie, to wyzwania, które rodzi tego typu mm, sposób y, sprzedaży, są zupełnie inne niż w momencie, gdy zarządzasz zespołem handlowym działającym w terenie albo zarządzasz zespołem, którego głównym elementem są spotkania z klientami. Ponieważ przez telefon przy pozyskiwaniu klientów wszystko dzieje się szybciej, masz dużo więcej porażek, możesz zrobić trzydzieści telefonów jednego dnia i doznać trzydziestu odmów. I to wszystko powoduje, że narzędzia menedżerskie, narzędzia liderskie pracy z zespołem, który dzwoni, są zupełnie inne niż właśnie z zespołami działającymi sprzedażowo w terenie. I kiedy przyjrzałam się temu, w jaki sposób Tomek pracował z tym zespołem, czyli w jaki sposób próbował mm, prowadzić coachingi z zespołem, w jaki sposób próbował pomóc temu, żeby jego handlowcy, czyli jego doradcy prowadzili lepsze rozmowy, to okazało się, że to, czego jemu bardzo brakowało, to było wzmocnienie go kompetencjami trenerskimi, ponieważ bardzo ważnym elementem pracy z zespołami, które dzwonią, jeśli jesteś menadżerem, liderem takiego zespołu, jest łączenie umiejętności menadżerskich z umiejętnościami trenerskimi, a szczególnie mam na myśli prowadzenie coachingów on the job. Więc to, co w pierwszej kolejności przepracowaliśmy, to był sposób prowadzenia coachingów z zespołem, tak żeby zamiast takiego ogólnego rozmawiania o tym, Jak, jak często wyglądają takie, takie niedziałające coachingi. To są takie coachingi, w których spotykasz się z handlowcem, spotykasz się z pracownikiem, mówisz mu o tym, że on powinien poprawić wynik, on mówi tak, tak, no będę się starać, poprawię się, wiem, że to jest ważne, działam, a potem nic się więcej nie dzieje. I takie właśnie coachingi prowadził Tomek, czyli były to bardziej rozmowy, takie, w której kończyły się deklaracjami, natomiast nie było po tych coachingach ani poprawy wyników, ani poprawy rozmowy i właściwie te coachingi jeszcze bardziej podcinały skrzydła w zespole. Więc w pierwszej kolejności przepracowaliśmy sposób prowadzenia coachingów tak, żeby one były skupione na wzroście umiejętności i żeby one sprawiały, że umiejętności handlowca rosną. Bo bez tego w telefonicznych kontaktach z klientami nie będzie wzrostu wyników. Kiedy zajęliśmy się tą podstawową kompetencją, jaką jest umiejętność prowadzenia coachingów, to został nam jeszcze jeden element, a mianowicie odpuszczenie tematu wyników, ponieważ na pewnym momencie, gdy nie robimy wyników sprzedażowych i kończysz każdy dzień z porażką albo kończysz każdy tydzień ze zbyt małym wynikiem, czyli masz zrobić na przykład pięćdziesiąt tysięcy, a robisz trzydzieści dwa, tak? Czyli jest to znacząco mniejsza kwota niż taka, którą potrzebujesz uzyskać, to okazuje się, że potem mówienie o wynikach sprzedażowych, o realizacji celów sprzedażowych daje efekt odwrotny od założonego. Tylko i wyłącznie demotywuje, no bo i tak tych wyników nie ma. I wtedy kolejną rzeczą, którą zmieniliśmy właśnie w ramach wzmacniania Tomka jako lidera tego zespołu w kryzysie, było zupełne odpuszczenie tematów wyniku jako kluczowego, jakby kluczowego punktu odpraw, kluczowego punktu rozmów z pracownikami, a skupiliśmy się na tym, co się dzieje wcześniej, zanim ten wynik powstanie. I wtedy się okazało, że tak naprawdę kiedy położyliśmy bardzo mocny nacisk na to, co tworzy wynik, czyli między innymi na to, jak jest prowadzona rozmowa z klientem w tym zespole, w jaki sposób i są wyszukiwane kontakty, do których my będziemy, że tak powiem, uderzać, tak, czyli kontakty do firm, do których będzie zespół dzwonił, czyli skupienie się na tym, co tworzy wynik, sprawiło, że była taka ulga, tak? Że już wreszcie przestały być te odprawy z zespo- zespołem cały czas o tym nie ma wyniku, nie ma wyniku, znowu nie ma wyniku, które były oczywiście demotywujące, a skupiliśmy się na tym, żeby bardzo mocno skupić uwagę zespołu na tworzeniu wyniku, na poprawie umiejętności, bo to umiejętności prowadzenia rozmowy i właściwe dobieranie bazy kontaktów zwiększa szanse na sukces. I kiedy wzmocniliśmy Tomka jako lidera tego zespołu, to dopiero w kolejnym kroku Poprowadziłam dla nich szkolenie z umawiania spotkań oraz z zimnych telefonów i z telefonicznej sprzedaży, czyli tak jakby kombo aktywne pozyskiwanie klientów w zależności od mm, akurat grupy klientów, na których im zależało. I dopiero wtedy to szkolenie było takim punktem kulminacyjnym do tego, że jak już Tomek jako lider był przygotowany na przepracowanie i jakby taką aktywną pracę ze swoim zespołem, to dopiero w momencie, gdy on był gotowy, to wzmocniliśmy zespół, ponieważ ja, jak jesteś u mnie na szkoleniu, czy to z umawiania spotkań, czy to z zimnych telefonów, to jest to takie szkolenie, które jest jednym z najbardziej kreatywnych szkoleń, jakie prowadzę, ponieważ ja zawsze na tych szkoleniach uczę Was takiego sposobu prowadzenia rozmowy, które Was wyróżni na tle konkurencji, które wnosi całkowicie świeże spojrzenie. Zdecydowanie jeszcze lepiej wtedy, gdy jesteś już tak zwanym starym wyjadaczem. Więc to szkolenie, które przygotowałam dla zespołu, było takim nowym rozdaniem, takim och, takim efektem wow. I jak już zespół ruszył do działania po tym szkoleniu, to Tomek, będąc wcześniej przygotowanym, był w stanie już ten zespół poprowadzić na zupełnie nowym standardzie. I to na zasadzie takich naczyń połączonych spowodowało dopiero, że ten rozpęd się przywrócił. Więc w momencie, gdy mierzysz się z ewidentnym takim kryzysem, tak, taki kryzys morale w twoim zespole, zaczynasz się obawiać, że, twój, że twoi ludzie się zwyczajnie w sprzedaży wypalili, a szkolenie ich i przygotowanie nowej osoby do pracy to jest na przykład rok, tak, bo często tak to właśnie wygląda, zanim w specjalistycznych branżach dana osoba, że tak powiem, osadzi się merytorycznie w ofercie i w zawiłościach, i w zawiłościach waszej, waszej branży, to najlepszym sposobem jest właśnie wzmocnienie ciebie jako lidera, a dopiero potem zadbanie o zespół. Ponieważ jest to zawsze efekt, jest to zawsze bardzo, bardzo mocno, jest to zawsze efekt naczyń połączonych. I lider, jak pracuje z zespołem, jest również bardzo mocno powiązany z tym, w jakiej kondycji ten zespół jest, a szkolenie zespołu jest często zbyt małym wzmocnieniem, jeśli się wcześniej nie wzmocni lidera. Więc podsumowując, kiedy widzisz taką sytuację w twoim zespole, że twój zespół już zbyt akceptuje fakt nierobienia wyników, że nie przeszkadza im to, że robią prawie plan, albo niewielka ilość osób w zespole robi ci wyniki sprzedażowe, a reszta po prostu robi osiemdziesiąt procent i ty widzisz, że to już właściwie nic nie zmienia w tym zespole, czyli ewidentnie osiąganie wyników sprzedażowych przestało Twoich ludzi w sprzedaży napędzać, to znaczy się, że masz kryzys morale i trzeba się tym tematem zająć, zaczynając od solidnej diagnozy, potem od wzmocnienia Ciebie jako lidera i dopiero po trzecie od zajęcia się Twoim zespołem do tego, żeby dać im świeże spojrzenie i żeby wprowadzić nowy standard, otworzyć nowy rozdział, zrobić zupełnie nowe otwarcie w momencie, gdy taki kryzys Was dopadnie. Na pocieszenie powiem Ci, że wiele zespołów przechodzi teraz dokładnie taką sytuację i o tym, że działania, czyli próby tak zwanego generowania leadów z pomocą agencji marketingowych albo zewnętrznych call center, które są kosztowne i one zawodzą, to nie jest tylko doświadczenie mojego klienta, bo jest to takie doświadczenie, które firmy wielokrotnie przerabiają, zanim dojdą do punktu, w którym okazuje się, że najlepiej spotkania i najlepiej nowych klientów pozyskują ich własne zespoły, dlatego że branża jest specjalistyczna, oferta jest złożona i to nie jest taka prosta sprzedaż, którą wystarczy w dwa dni opanować, jeśli chodzi o ofertę, tylko jest to ekspercki poziom rozmów z klientem i dlatego już od pierwszej rozmowy to właśnie ten doświadczony handlowiec, który nie ma ochoty dzwonić, zrobi to trzy cztery razy lepiej niż próba delegowania tego na zewnątrz. Jestem bardzo ciekawa o Twoich refleksji po tym odcinku, więc podziel się ze mną koniecznie, napisz do mnie, jak często u Ciebie takie sytuacje bywają, a może właśnie również masz za sobą próby delegowania, delegowania na zewnątrz, pozyskiwania nowych klientów. Daj mi koniecznie znać. Zapraszam Cię również do pracy ze mną, zarówno do wzmocnienia Ciebie jako lidera, który pracuje z zespołem dzwoniącym, gdzie mamy zupełnie inne wyzwania niż, niż w momencie, gdy Twój zespół po prostu działa na spotkaniach albo w terenie. No i oczywiście do wzmocnienia Twojego zespołu świeżym spojrzeniem, gdy Twoi doświadczeni starzy wyjadacze już nieco wpadną w rutynę. Dzięki za dzisiejszy wspólny czas. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!